Cześć kochani, witam Was znowu z mojej kuchni i dzisiaj będziemy robić bułeczki. I będą to bułeczki zwykłe, śniadaniowe, drożdżowe, więc teraz mamy tutaj miskę. Ja już mam drożdże rozrobione, zrobione, one teraz sobie stoją. I wsypujemy resztę, czyli wsypujemy sobie czterysta gram mąki. Dalej łyżkę oleju. Ja mam tu około łyżki. Tam było mm, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, z czego pięćdziesiąt mililitrów poszło do drożdży i teraz resztę wlewamy, oczywiście ciepłej, resztę wlewamy do, do naszej mąki. Dalej będziemy mieli łyżkę soli. Oczywiście drożdże rozrobiłam z łyżką cukru. Tutaj wsypujemy łyżkę soli. I aha, i te drożdże nasze ukochane. Ja je przykryłam ściereczką na dosłownie może pięć do dziesięciu minut. Myślę, że im tyle na razie starczy. No dobra, myślę, że powinno im starczyć. Czyli sobie przelewam te drożdże. Ok. Są. I teraz ugniatamy ręką. Ja miałam oczywiście wcześniej umyte ręce. Ugniatamy sobie wszystko to ręką. Ja tego ogólnie nienawidzę robić. To też tego nie lubi robić, tak jak ja. To jest okropieństwo, dosłownie okropieństwo. No i sobie ugniatamy po prostu naszą masę, aż nam powstanie jedna taka w miarę nie klejąca się kulka. Na razie to nam się ona bardzo klei. Lubię te bułeczki, ale wyrabianie tego ciasta to jest dla mnie udręka. Także jeżeli macie kogoś w domu, kto lubi się babrać w takich rzeczach, to zaangażujcie. Możecie o, zaangażować swoje dzieci, jeżeli macie. Dzieci lubią się babrać w takim czymś, więc mogą sobie ugniatać. Z tego wychodzą ogólnie ponoć y, około y, dwunastu bułek. Mi nigdy tyle nie wyszło. Y, ja zawsze robiłam z, z tego bułek około, około, y, ja wiem, ośmiu. Więcej nigdy nie robiłam.
Ogólnie w przepisie pisze mi zawsze tam mama pomagała w tych bułkach, zawsze robiłyśmy je we dwie. I powiem Wam szczerze, nie wiem, czy ona dodawała więcej mąki, czy jak. Bo jej te bułki wychodziły, jej to ciasto wychodziło bardziej, mniej <laughs> lepiąco. I ja chyba, słuchajcie, też dodam jeszcze trochę mąki, bo ono się strasznie ciągnie. Ja ogólnie robiłam ile razy te bułki? Cztery. Z tego raz skończyła moja mama, bo ja musiałam wyjść z psem. Laki, oddaj ten krem. Chodź, masz. Ja, słuchajcie, nasypię sobie jeszcze trochę mąki, bo mi się to za bardzo klei. Nigdy się tak nie kleiło, czyli około, dosypię około pięćdziesiąt gram mąki, tak myślę. Ok. I teraz to domieszam. Czyli około czterysta pięćdziesiąt gram. Albo i nie, może trochę za dużo, ale to nic. Nie, przykleją mi się przynajmniej do, do blaszki, do papieru. Ok, kiedy mamy już taką w miarę fajną kulkę, mi trochę tu mąki faktycznie zostało, ale to nic, ja sobie ją wykorzystam do nam kulania tych bułek, żeby się nie przyklejały do naszego, do naszej blaszki. Czyli nawet może nie, ja po prostu może miałam troszeczkę za dużo yy, tych drożdży, bo ja miałam troszeczkę więcej drożdży niż, yy, bo tam w ogóle drożdży, bo w ogóle przepis będziecie mieli na dole, więc zapraszam na dół. Dobra, ja sobie teraz formuję moje bułeczki. Wy sobie formujecie jak chcecie te bułeczki, więc widzimy się już, jak będą uformowane. Formujcie sobie. I zanim wstawicie to do piekarnika, zostawcie tą kulkę na około trzydzieści minut. Ja ją zazwyczaj zostawiam na jakieś dwadzieścia, coś tam, coś tam, coś tam. Ona sobie urośnie troszeczkę i wtedy na dwieście pięćdziesiąt stopni nagrzewamy piekarnik i co, misiu? I wstawiamy je na... Na ile to tam było?
Zaraz Wam powiem na ile. Ile na dwanaście piętnaście minut do piekarnika. Oczywiście możecie posypać sobie jakimiś nasionami, wysmarować sobie oliwą z oliwek, em, bułki z wierzchu, one będą wtedy takie ładne, świecące. I wtedy do piekarnika i, i pieczemy od dwunastu do piętnastu minut. I moje bułeczki się upiekły, są przepyszne, ja już jedną zjadłam. Mm, tylko radzę nie formować ich tak, tylko bardziej na płasko, takie albo podłużne, albo po prostu takie płaskie kółka, bo one rosną <laughs> do góry. Bardziej się spodziewałam, że urosną mi w boki, a nawet nie wiem dlaczego. No ale rosną nam do góry, więc radzę bardziej takie płaściejsze, tak żebyście mogli przeciąć na pół, ale bardziej płaskie. Ja niestety mam takie, no ale nie są jeszcze takie jakieś bardzo duże, chociaż ta jest wyższa, ta jest niestety taka kulka duża. Ale są pyszne, bardzo Wam polecam te bułeczki. Z dżemem. O, zjem sobie z dżemem. Pycha. Cześć kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale. I dzisiaj zrobimy sobie bułeczki um, z twarogiem i z jagodami. Mam nadzieję, że wyjdą. Robię je pierwszy raz, więc y, ogólnie to jadłam je już kilkakrotnie, bo moja mama je bardzo często robi. Y, jednak ja ich jeszcze nigdy nie robiłam. Także mam nadzieję, że wyjdą. Y, ja robię sobie właśnie tutaj drożdże. Rozczyn drożdżowy. I zaraz będziemy robić. Potrzebna nam jest do tego mąka, właśnie drożdże, cukier, mleko, yy, coś tam, jajko roztrzepane. I powiem Wam, jeżeli coś jeszcze, to powiem Wam to później, bo teraz nie pamiętam, ale chyba, chyba wszystko. I zaraz Wam powiem, w jakich proporcjach, albo będziecie mieli przepis na dole. Może będzie lepiej. Ja sobie moje drożdże zostawię na chwilę, e, przygotuję sobie wszystko i, i wtedy będziemy robić dalej. No i oczywiście jagody i twaróg, bo bez tego nam nie wyjdzie, <laughs> prawda? Także robię sobie moje drożdże. Dobra, odezwę się za chwilę. Ja tutaj mam praktycznie wszystko.
Ym, jeszcze masła. I tak to już mam wszystko. Ugniatam i na półtorej godziny y, odstawiam y, i wtedy będziemy robić dalej. Ok, ja mam już ciasto rozwałkowane i robię teraz tutaj nasz twaróg.
Randall? Walker.
Y, ja tutaj mam twaróg i, y, i cukier
Coś straciła, wiem. Ale jeśli właśnie tego chcesz,
wymieszany. Nakładam na, na moje rozwałkowane ciasto i rozprowadzam sobie.
Odczep się. Skoro Penny i ja nie chcemy mieć dzieci, to
Nie wiem, czy mi jedno starczy, bo wyszło dość dużo tego ciasta.
gadaliśmy. Jest dobrze.
Czy jeden twaróg.
Mogłaś mnie zatrzymać wcześniej. Albo jeszcze poczekać. To było dobre, bardzo energiczne. Serio? Bo chyba głos mi się walił. Postanowiłem zerwać umowę z Jackiem. Ale tak tego chciałeś. Chyba sam się oszukiwałem. Byłbym nieszczęśliwy, wiedząc, że mam dziecko, które wychowują inni.
I chyba, słuchajcie, muszę dać drugą porcję. Nie wiem, czy nie za bardzo rozwałkowałam to ciasto. Ale to nic.
Więc jestem dostępny na nocnej blaszce.
E, tak, ja na pewno dam drugą porcję. Ja lubię twaróg w tym. A tu tego twarogu prawie nie ma. Więc ja robię drugą porcję twarogu i przyjdę do Was, jak już będę miała. Ok, ja już mam twaróg nałożony.
A teraz wyobraźcie sobie, że macie miliard i każdy z nich odbija poprawnie tylko jeden wasz fragment.
I teraz będziemy
A zadanie tych niepoprawnych wpływa abstrakcyjny enzym hiperfrekwencji.
sypać jagodami. Skoro to mają być jagodzianki, no to jagody muszą być. Ale możecie zrobić inne. Możecie zrobić z jabłkami. Możecie zrobić ze śliwkami, z truskawkami.
Niespodzianka. Otwórz i
Ja uwielbiam jagody, więc ja robię jagodzianki.
twarde przesłanie. Dzieci, drzwi nieznajomym niech otworzą rodzice, a wy, schowani pod łóżkiem, szybko wymyślcie, jako który superbohater pomścicie ich śmierć. Ja otworzę. Zadanie Silver Shadow, bo jest mój.
Sypiemy i zwijamy. Ok, i to ciasto robimy w takie ruloniki, w takie ślimaczki. Eee, I po tym jak zwiniemy w ślimaczki, to układamy sobie na blaszce. Lakuś!
Układamy sobie na blaszce, nagrzewamy oczywiście piekarnik i wstawiamy na sto osiemdziesiąt stopni na około dwadzieścia pięć minut, zależy kto jaki ma piekarnik, aż się upieką po prostu, także wkładamy do piekarnika. No masz, masz.
Przeciwzapalny. Trzy lata badań.
No i pokażę Wam, jak już się upieką, jak będą wyglądały. Ogólnie z tej porcji jaki powinno wyjść dwanaście, około dwunastu tych roladek. Ja mam, słuchajcie, piętnaście? Jakoś tak. Więc troszeczkę więcej mi wyszło, ale to, no przestań mnie gryźć. No tak, ja wiem, ja wiem, no. No masz.
Bo jest.
<laughs> No, także ogólnie troszeczkę więcej mi wyszło, ale mam dwa czy trzy takie malutkie,
Czy dlatego, że była nawet bardziej niż
więc y, też mogą być.
Inflaminy?
Wiecie, końcówki, te końcówki zazwyczaj moja mama y, wyrzucała albo piekła i po prostu y, zjadaliśmy na próbę, czy są dobre. No.
Wiem, że już późno, dam wam więc coś miłego.
Także, także tak.
Wolne? Witaminę B dwanaście.
Cześć, misiu. Cześć. No tak, ty gryziesz, nie?
Z radością to
Chcę się bawić, tak? A, piesio, a, a pancia mm, gada do telefonu.
kwadrans po północy
Mm. <laughs> No, także, także wstawiamy na sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia pięć minut około, pilnujcie. E, no.
Być gotowa na konferencję.
Na pewno dwadzieścia minut w każdym piekarniku, myślę, powinno posiedzieć, a później to zależy, albo dwadzieścia pięć, albo pilnujcie do, do trzydziestu może nawet, nie wiem, jak tam, jak tam <laughs> wam się podoba. No już się z tobą bawię. Już się z tobą bawię, już, no. Boże, Laki! <laughs> Lakuś! Dobra, pa! Później wam pokażę jeszcze. No i mamy nasze drożdżóweczki, tak wyglądają. I tu łapka tego oto pana, który się na nie czaił. Tak, czaiłeś się na nie, nie?
Straszony mały. Nie napiszemy tego?
I tak wyglądają. Nie są może przepiękne, ale są po pierwsze moje i są pyszne. Prawda, Lakusiu? Dobre są, nie? Taki? Dobre? No. Także wszystkie proporcje będziecie mieli w komentarzu. W komentarzu, w opisie. Albo w komentarzu, nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Także tam będą. Zapraszamy i się żegnamy. Laki? Lakuś? Papa, powiedz. Papa. Papa.
Cześć!